Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO DC Comics Super Heroes Bitwa o Atlantis o numerze katalogowym 76085. Zestaw został wydany w 2017 roku, posiada 197 elementów, jego cena katalogowa to 120 zł bez jednego grosza oraz jest przeznaczony dla osób w wieku od 6 do 12 lat. Zatem przyjrzyjmy się pudełku. Tak wygląda ono z przodu, z tyłu, od góry, gdzie mamy minifigurkę Aquamana w skali 1:1, od dołu, z jednego boku oraz drugiego. Więc przejdźmy sobie do unboxingu. Kupiłem ten zestaw dosyć niedawno i powiem Wam, że kupiłem go dlatego właśnie, żeby mieć jakiś zestawik z filmu Justice League, ponieważ ja na nim byłem, w miarę mi się tam podobał, a poza tym ten zestaw ma dodatkowo jeszcze moim zdaniem świetne minifigurki, dwóch strażników Atlantydy, Aquaman oraz dodatkowo jeszcze oczywiście jeden Parademon. Pewnie jak zwykle z tymi bokami będę miał problem, ale widzę, że jakoś nieźle to poszło, więc zobaczmy sobie, co znajduje się w środku. A więc w środku mamy woreczek z częściami numer 1, skrzydła dla Parademona, worek numer 2, niestety złożoną instrukcję, tak ona się prezentuje po rozłożeniu. Spójrzmy sobie od razu na tył, gdzie mamy pozostałe zestawy z tego filmu. Ja Wam powiem, że jeszcze chciałbym kupić właśnie ten, a ten większy no to nie, może jak go gdzieś jeszcze na jakiejś lepszej promocji wyhaczę, to bym się mógł zastanowić. W środku zostały jeszcze naklejki, jak widzicie jest ich w sumie dosyć mało. W pudełku już nic więcej nie ma. Ja biorę się za budowanie tego zestawu i wracam do Was, gdy będę miał go już złożonego. Tak właśnie prezentuje się ten zestaw. I muszę Wam powiedzieć, że wygląda on całkiem nieźle. Spodziewałem się czegoś gorszego, a my to omawianie zacznijmy sobie od minifigurek. W zestawie znajdziemy 4 minifigurki. Są one z pewnością, przynajmniej moim zdaniem, największą ozdobą tego zestawu. Zacznijmy sobie od Strażnika Atlantydy. Zobaczcie, tak oto prezentuje się ta minifigurka. Ma ona naprawdę bardzo ładny i szczegółowy nadruk na torsie, jak i na nóżkach. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda z tyłu. No naprawdę mi się to podoba. Jako akcesorium ma on jakiś harpun czy coś na tego wzór. Może jest to jakaś strzelba, nie pamiętam tego dokładnie z filmu. Hełm również jest naprawdę bardzo ładnym złotym elementem. Tak on się prezentuje. Dwustronny nadruk na twarzy. Jeden wygląda tak, a drugi prezentuje się właśnie w taki sposób. Bardzo fajnie też, że te dwie minifigurki różnią się nadrukiem na twarzy. Zobaczcie, u tego to wygląda właśnie w taki oto sposób. Szkoda, że nie różnią się jeszcze czymś innym, ale i tak lepsze to niż żeby to były dwie takie same minifigurki.
Sam Parademon, czyli reprezentant tej złej strony, również naprawdę świetnie się prezentuje. Zresztą sami zobaczcie, no nadruki są naprawdę przegenialne. Są one bardzo mocno szczegółowe. Jedyne co, no to jak widzicie na nóżkach, na tych granatowych elementach, ten żółty czy też taki lekko pomarańczowy nadruk jest trochę przyciemniony przez to, że był on właśnie nakładany na jakiś ciemniejszy kolor. Z tyłu wygląda to tak, pokażę Wam jeszcze, jak on się prezentuje bez skrzydeł ten nadruk. Mam wrażenie, że to dosyć dobrze widać, nawet przez ten przysłaniający element. Główka również jest naprawdę bardzo ładnie zadrukowana. Już wczepię z powrotem te skrzydła. Szkoda, że jedynie one są zaczepiane takim szarym elementem. Ja mam wrażenie, że on tak właśnie średnio pasuje. Jako akcesorium ma on ten nieszczęsny stud shooter. Dodatkowo do niego otrzymujemy drugie skrzydła. Prezentują się one właśnie tak. No naprawdę fajna opcja, że można je sobie wymieniać. I moja ulubiona minifigurka w tym zestawie, czyli Aquaman. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Ma naprawdę świetny nadruk na torsie, zarówno na nóżkach też on się naprawdę dobrze prezentuje. Z tyłu wygląda to właśnie tak. Zobaczcie sobie od razu drugi nadruk na twarzy. Wygląda, jakby on właśnie wpadł w jakąś furię. Z przodu również ładnie to wygląda. Same włoski też są jeszcze dodatkowo nadrukowane. No i mi się ta minifigurka mega podoba. Ma on również taki oto trójząb składający się z dwóch elementów. Oprócz minifigurek otrzymujemy jeszcze kilka takich dodatkowych akcesoriów, jak ten taki jumper. Ja Wam nie będę wpinał tutaj minifigurki, bo potem ją jest ciężko wyciągnąć. Oraz dwa takie oto power blasty niebieskie do Aquamana. No minifigurki naprawdę w tym zestawie wypadają wyśmienicie. Jako konstrukcję w zestawie otrzymujemy taki oto skrawek Atlantydy. Pierwszą konstrukcją, którą sobie omówimy, jest taka oto podstawka na Mother Boxa. Zobaczcie na samego Mother Boxa, tak on się prezentuje. Ma bardzo ładny nadruk, cieszę się, że jest to właśnie nadruk, a nie naklejka. Chodzi z nimi o to, że trzeba było zebrać takie trzy i dawały one jakąś tam moc. Podobny motyw zresztą jak z kamieniami w Avengersach. Sama podstawka wygląda tak. Jest to symetryczna konstrukcja zakończona jumperem z takimi oto bardzo fajnymi cegiełkami w kolorze sand green. Mi się to przynajmniej w miarę podoba. Co do samej bramy Atlantydy, ja tak przynajmniej nazywam tą konstrukcję, no to dwie boczne konstrukcje właśnie całości się poruszają w taki sposób, można nimi sobie trochę powyginać, przez co zabawa na pewno może być ciekawsza. Weźmy to sobie teraz trochę bliżej, pokażę Wam funkcję. Jak widzicie, ten element można tak sobie przechylić i właśnie z tyłu mamy miejsce na Mother Boxa, już Wam pokazuję. Można go wsadzić w tym miejscu I on właśnie tak może wypaść. Pozwólcie, że wyjmę ten element, ponieważ często on lubi wypadać i mógłby mi przeszkadzać w dalszym omawianiu tej konstrukcji. Zobaczcie to sobie z bliska. Jak widzicie, po boku mamy dwie takie kolumny. Można nimi lekko pokręcić. Są one zakończone właśnie takimi oto przeźroczysto-niebieskimi groszkami. Są one dosyć ładnie wykonane. Mi się bardzo podoba zastosowanie właśnie cegiełek. Również na nich znajdują się naklejki. Na tej po prawej znajduje się w tym miejscu, a po lewej właśnie tutaj. Również bardzo fajne, że jest trochę roślinności w tym zestawie. Jakieś winorośli, jedno znajduje się tutaj oraz kolejne dwa w tych miejscach. No naprawdę nieźle to wygląda. Z tyłu są takie jakby jakieś lampki, przynajmniej tak mi się to kojarzy. Nie wiem, co to dokładnie może być. Fajnie też, że na całej konstrukcji jest trochę takich groszków, które świecą w ciemności. Sama brama wygląda tak. Jest ona zbudowana na dwóch słupach z naklejkami. Wyglądają te naklejki całkiem nieźle. W tym miejscu znajduje się taki łuk. Jest on dosyć ładnie zdobiony oraz jest to wszystko zakończone takimi oto skosami przeźroczysto-niebieskimi. Z tyłu wygląda to właśnie tak. Jak możecie zobaczyć, w tym miejscu znajduje się też kilka serków w kolorze sand green. No i cała konstrukcja wygląda całkiem nieźle. Zresztą chyba sami to dobrze widzicie. Nie jest ona jakaś wybitna, ale na pewno do zabawy powinna wystarczyć. Muszę Wam powiedzieć, że mi się po prostu ona podoba. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Podsumowując, muszę Wam powiedzieć, że ten zestaw wypada naprawdę bardzo dobrze. Zobaczcie jeszcze na elementy zapasowe, tak jak to zawsze mówię, klasyczna drobnica, chociaż fajnie, że rzucili nam takie dwa świecące w ciemności groszki. Wracając do samego zestawu, tak jak mówiłem, wypada on naprawdę bardzo dobrze. Sama konstrukcja moim zdaniem jest całkiem udana, nie wygląda ona jakoś najgorzej i wręcz bym powiedział, że mi się podoba, a na jakiejś półeczce na pewno może ona bardzo fajnie wyglądać. Same minifigurki no są po prostu ozdobą tego zestawu. Wyglądają one świetnie i są bardzo szczegółowo nadrukowane. Wszystko to będzie się składać na moją ocenę dla tego zestawu, czyli 8,5 na 10. Wy w komentarzach możecie napisać, jak oceniacie ten zestaw i czy macie jakiś zestaw właśnie z fali z filmu Liga Sprawiedliwości. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału. A w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!